Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Dziś jesteśmy w przededniu wejścia w życie nowych przepisów ustawy o kredycie konsumenckim, które to przepisy będą implementowała dyrektywę w sprawie umów o kredyt konsumencki, tak zwaną dyrektywę CCD2. Najważniejsze dla nas, dla instytucji publicznych, które reprezentują, które na co dzień zajmują się nadzorowaniem tego rynku, najważniejsze dla tych organów, które otrzymały upoważnienie i mają legitymację do draftowania przepisów nowej ustawy o kredycie konsumenckim jest to, żeby zobaczyć holistycznie, żeby ocenić holistycznie, co udało się dobrego zrobić na tym rynku, co jeszcze jest do poprawienia i ukształtować tę nową ustawę w taki sposób, żeby zachować balans między ochroną konsumenta a zrównoważonym rozwojem rynku. Ja też muszę powiedzieć z perspektywy nadzoru, nadzór trwa już nieprzerwanie od niemalże 2 lat i nikt wcześniej tak dobrze nie znał tego rynku, jak my go teraz znamy. Z tego też względu postanowiliśmy w ubiegły czwartek opublikować dane, które mamy w ramach sprawozdawczości obowiązkowej instytucji pożyczkowych, bo uważamy, że te dane mogą w sposób transparentny przyczynić się do tego, do lepszego zaadresowania nowych przepisów ustawy o kredycie konsumenckim w taki sposób, żeby właśnie ta nowa ustawa adresowała prawdziwe problemy i wyzwania tego rynku. Ustawodawca, pracując nad przepisami ustawy tak zwanej antylichwiarskiej, nie wiedział, jak naprawdę ten rynek wygląda. Nikt wówczas nie wiedział. I ustawa antylichwiarska bardzo dużo dobrego przyniosła, bo zaadresowała jeden problem tylko na tym rynku, tak zwany problem udzielania pożyczek w ciemnej bramie, być może poza przepisami prawa. W chwili obecnej już udało nam się zarządzić tym problemem. Myślę, że jeśli chodzi o wizerunek instytucji pożyczkowych, to nadzór też przyczynił się bardzo mocno do tego, żeby oddzielić lichwę od legalnie działającego rynku pożyczkowego. A teraz też zarówno nadzór, jak i prężnie rozwijający się rynek instytucji pożyczkowych, który jest bardzo zróżnicowanym rynkiem, ale rynek, który jest mały, ale istotny z punktu widzenia zaspokojenia potrzeb konsumentów, żeby on się rozwijał w sposób prawidłowy, zrównoważony.